Ale w końcu jeszcze raz.
Ja się przyznaję, że jak usłyszałam utwór i wiedziałam, że MimiWydrzyńska go pisała, to już gdzieś tam w głowie miałam, okej, to będzie na pewno dobry numer. I jak przesłuchałam, to po prostu się utwierdziłam w tym, że tak jest. I naprawdę podoba mi się to, jakie ma przesłanie, że w sumie jest w moim stylu. Na początku gdzieś tam aranżacyjnie trochę myślałam, że jest za mocny, ale dodaliśmy w ogóle trąbki, dodaliśmy jakiś taki mały smaczek, gdzie właśnie definiuję trochę to, jaka jestem, więc czuję się w tym mega dobrze i właśnie przyszliśmy ze studia, jest cudownie, jaram się bardzo i bardzo lubię takie sytuacje, kiedy właśnie wychodzę ze studia, potem idę do domu albo jadę autem do domu i po prostu słucham tego w kółko i zaraz będzie pewnie taki czas. Więc mam nadzieję, że Wam również się spodoba i bardzo się cieszę i dziękuję, że mogę brać udział w tak fajnym projekcie jak płyta, która zostanie nagrana przez Karty Grabowskiego, więc no nic, tylko się cieszyć i naprawdę jestem mega szczęśliwa. Łatwo jest mówić, trudniej zacząć, ale w końcu może to dzisiaj jest odpowiedni dzień.
Dziecko się liczy. Najbardziej muzyczna kampania o emocjach i rozwoju dzieci.